Pięć, sześć. I teraz tak, jak ktoś jest panią, to przechodzi jakby do przodu pana.
Jak ktoś nie umie liczyć.
Pan nic nie robi, pan stoi, a pani musi się tylko stanąć przed panem. To jest na siedem, to jest na siedem i na osiem przechodzi na drugą stronę pana.
Z lewej na prawą.
Nie, z lewej na prawą, tak. Bo my tutaj też będziemy zmieniać partnerów.
Tak, idziemy z lewej na prawą.
Dokładnie. Czyli mamy swojego partnera.
Czy tam z prawej na lewej? No dla mnie to jest trudne z tej strony.
Jeśli mam partnera z lewej strony, to potem ląduję po prawej. O tak. Okej, jeszcze raz, ponieważ ten refren się powtarza e, cztery razy. Czyli jeszcze raz, sześć pojedynczych kroczków. Raz,
Raz, dwa.
trzy, cztery, pięć, sześć. Pani idzie przed pana. Siedem i osiem po drugiej stronie.
No.
Można se, to sobie, jeśli ktoś się nie boi, przejść przed pana i odskoczyć.
Jeśli nie ma jakiegoś pana obok was, to wirtualnie robicie to w tym kierunku.
Dokładnie, wyobrażamy sobie, że tam gdzieś jest pan.
To co? Spróbujemy z muzyką? Chyba są mądrzy, co? Damy radę?
Spróbujemy.
Ja wiem, że to są rekonstruktorzy, ale może mądrzy.
Będziemy, będziemy e, pierwszy takt liczyć spokojnie.
Tak? To ja zaczynam.
Dokładnie. Trzy razy powtarzamy. I dwa w lewo, dwa w prawo. Dwa w lewo, dwa w prawo. I pojedyncze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przed pana, siedem, osiem. Sześć pojedynczych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć przed pana, siedem, osiem.
Gacek biega. No cud.
Lewo, prawo, lewo, prawo,
Brawo, dobrze wam to idzie. Oglądajcie, między wami jest ekipa, jest Kamila.
lewo, prawo. Pojedyncze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pani przed pana, siedem, osiem.
Osiem, brawo.
I pojedyncze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i przed pana, siedem, osiem. Lewo, prawo. Dwa w lewo, dwa w prawo. Dwa w lewo. Dwa w prawo. Sześć. Trzy, cztery, pięć, sześć przed pana, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i przed pana, siedem, osiem.
Doskonale wam to idzie. Dobra, dobra, ale jedziemy dalej, tak?
Jeszcze raz. Dwa w lewo, dwa w W prawo. Dwa w lewo. Dwa w prawo. Pojedyncze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i przed pana. Siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I po lewo, prawo. Lewo, prawo. I pojedyncze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i przed pana. Siedem, osiem. Pojedyncze. Dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem.
Siedem, osiem.
Dwa w lewo, dwa w prawo. Dwa w lewo, dwa w prawo. Pojedyncze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Gniewko, też mi się to podoba.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Czy ja tam też widzę panią e, Katarzynę z e, tak zwanego Artifexu? Widzę, tak jest, jest tam, pięknie. Brawo, ale spokojnie, jeszcze odpoczywamy, czyli jeszcze trzeci raz, tak?
Ostatni raz. Dwa w lewo, dwa w prawo i bez mojego tłumaczenia.
Chyba nie dadzą rady, to jednak są rekonstruktorzy. A, Kamila wiedziała, gdzie wejść, nie? Między młodego, bogatego i drugiego jeszcze bogatszego. Cześć Kamil.
Lewo i prawo. Dwa, trzy,
O, widzę pani Anna tam y, Stachowiak też nas wspiera, widzę cię.
pięć, sześć, siedem, osiem.
Aniu, widzę, tak.
Lewo, prawo.
Co tu jeszcze jest ciekawy, tak żeby wymienił. Y, tam jest Sebastian, y, zwany Błazikiem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
I ostatnie takty.
Super. Odpoczęliście?